Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na kolejnym wykładzie z cyklu Spotkanie z Prawnikiem w ramach zorganizowanej przez nasze stowarzyszenie akcji internetowej DOGMA Pomoc. Moim dzisiejszym gościem jest pan Konrad Dziuba, prawnik, doradca obywatelski i mediator współpracujący z naszym stowarzyszeniem. Tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie mobbing, a konkretnie mobbing w pracy. Jest to niestety zjawisko coraz bardziej powszechne i ma znamiona patologii społecznej. Panie Konradzie, zacznijmy może od wyjaśnienia, czym jest mobbing, zwłaszcza mobbing w pracy.
Tak, mobbing to niezwykle postępujące zjawisko, występujące właśnie w miejscu pracy. Dotyczy w szczególności sytuacji, które mają na celu dręczenie i zastraszanie pracownika. Mobbing definiowany jest tak w zasadzie w wielu, wielu aspektach socjologicznym, psychologicznym oraz oczywiście z punktu widzenia zagrożeń w miejscu pracy. Podejmując próbę definicji słowa mobbing, trzeba powiedzieć, że jest to działanie, które ma na celu dręczenie. Przede wszystkim dręczenie psychiczne pracownika, choć oczywiście nie wyklucza się też dręczenia o charakterze fizycznym. Ważne jest to, że działanie, które określamy mianem mobbingu, ma charakter działania długotrwałego, to znaczy do mobbingu nie są zaliczane takie jednorazowe incydenty, czy też sporadyczne konflikty, które po prostu nie mają takiego permanentnego charakteru. Typowe dla zjawiska mobbingu jest to, iż oczywiście występuje taka przewaga mobbera nad ofiarą, która niekoniecznie oczywiście musi być związana z zajmowaniem na przykład wyższego stanowiska. Mobbing jest zjawiskiem charakterystycznym też dla tego typu zachowań, kiedy dręczyciel dąży na przykład do wyeliminowania pracownika z miejsca pracy, czy też pozbawienia go możliwości wykonywania wielu zadań. Z punktu widzenia prawnego trzeba powiedzieć, że artykuł 94 ze znaczkiem 3 Kodeksu pracy definiuje nam mobbing i też nakłada na pracodawcę w paragrafie pierwszym obowiązek przeciwdziałania mobbingowi, czyli takim działaniom, cytując ustawodawcę, działaniom oraz zachowaniom pracownika pracodawcy skierowanym przeciwko pracownikowi, polegającym właśnie na uporczywym, długotrwałym nękaniu lub zastraszaniu pracownika, wywołującym u niego zaniżoną ocenę przydatności, poniżenie, powodujące lub mające na celu ośmieszenie pracownika, izolowanie go, czy też wyeliminowanie z zespołu współpracowników.
Czyli jednym słowem ważne jest to, że mobbing musi być uporczywy i długotrwały, żeby można było uznać.
Tak, długotrwały to taka cecha podstawowa, czyli jednorazowe konflikty, jakieś nieporozumienia nie mogą być kwalifikowane jako zachowania określane mianem mobbingu. Tu jeszcze w tym miejscu chciałbym dodać i określić strony mobbingu, to znaczy mamy mobbera, czyli ten podmiot.
No właśnie, kim jest ofiara, to wiemy, a kim jest w takim razie mobbing? Mobber.
Mobber to podmiot podejmujący działania mobbingowe, natomiast obiekt mobbingu, inaczej określany też mianem mobbowanego, jest to podmiot, którego dotyczą właśnie te działania mobbingowe.
Czyli w takim razie co musi robić, jakie zachowania musi przejawiać mobber, żeby można było go uznać mobberem?
No, bardzo często, tak jak powiedzieliśmy, mobbing, czy też przejawem takim podstawowym mobbingu w pracy jest na przykład szykanowanie, fakt nękania, zastraszania pracownika musi mieć miejsce oczywiście w czasie pracy i też w związku z pracą, jeśli rozpatrujemy to w kategoriach mobbingu właśnie w pracy. Ważne jest to, że prześladowania psychiczne w życiu prywatnym nie są z punktu widzenia polskiego prawa pracy mobbingiem. To, o czym powiedzieliśmy już, a warto to podkreślić, czyli działanie uporczywe, działanie długotrwałe. Przynajmniej tak się określa w wielu artykułach, raz w tygodniu, długotrwały to przynajmniej raz na pół roku, czyli ten charakter ciągły jest niezwykle ważny. Oczywiście ocena uporczywości czy też długotrwałości oddziaływania na pracownika ma charakter indywidualny i musi być w każdym przypadku rozpatrywana co do konkretnej, indywidualnej sytuacji. Niemniej ta długotrwałość, intensywność działań ma ogromne znaczenie. Trzeba też powiedzieć jasno, że nie tylko nękanie, nie tylko na przykład fakt dotyczący jakiegoś zastraszania może być mobbingiem. Mobbingiem też mogą być zachowania dotyczące chociażby pozbawienia pracownika pewnego zakresu działań, na przykład takie umiejętne alienowanie pracownika z zespołu, wywoływanie takiego poczucia utraty wartości dla zespołu przez pracownika również może być traktowane w kategoriach zachowań noszących znamiona mobbingu. Tak jak powiedziałem, każda sytuacja powinna być rozpatrywana indywidualnie w oparciu o przedstawiony stan faktyczny, stąd też tu zachęcam, jeżeli Państwo z takimi sytuacjami się spotykają, proszę gdzieś spróbować sporządzić katalog właśnie takich zachowań, których Państwo doświadczacie w pracy, udać się do jednego z punktów pomocy i tam Spróbujemy zastanowić się nad tym, czy te zachowania mają właśnie charakter mobbingu, czy też nie. Bo tak jak mówię, no oprócz tej definicji, którą tutaj już obszernie przytoczyliśmy, należy każdą sprawę rozpatrywać co do konkretnego przypadku i konkretnych zachowań pracodawcy i pracownika.
Czyli jeżeli pracownik na przykład jako jedyny nie jedzie na jakieś szkolenie z firmy, to również można wnioskować, że może to być mobbing.
Tak, oczywiście. To, co powiedzieliśmy, właśnie pozbawienie pracownika i przywilejów, i jakichś uprawnień, szkoleń, pewnego zakresu zadań może być traktowane w kategoriach zachowań właśnie noszących znamiona mobbingu.
Że on jest...
Niemniej no, pamiętajmy o tym, że na chociażby to, o czym wspomniałaś, czyli fakt wyjazdu na jakieś szkolenia i inne jakby sprawy pracownicze, no, wpływa szereg czynników. Znaczy polityka kadrowa w każdej firmie no, jest prowadzona w jakiś tam zindywidualizowany sposób, stąd też no, trzeba bardziej pochylić się nad tematem i nie można, myślę sobie, tak osądzać tego rodzaju stwierdzeń, że no fakt, że jeden raz pracownik na to szkolenie nie pojechał, już jest mobbingiem, tylko bardziej zastanowić się w takim ujęciu szerszym. Niemniej te zachowania właśnie takie stosowane w sposób uporczywy, długotrwały, już mogą faktycznie być traktowane w kategoriach mobbingu. Niemniej trzeba pamiętać o tym, że wywodząc jakieś roszczenia, czy to odszkodowawcze, czy to w przedmiocie zadośćuczynienia względem pracodawcy, no tutaj na pracowniku będzie ciążył obowiązek wykazania tego, że konkretne zachowania w konkretnym przedziale czasowym należy traktować właśnie jako mobbing.
W takim razie, Panie Konradzie, gdzie osoba mobbingowana może szukać pomocy prawnej przede wszystkim?
To znaczy w pierwszej kolejności, tak jak powiedziałem, dobrze stworzyć sobie jakiś taki katalog zachowań, które w miejscu pracy wystąpiły z konkretnymi datami, okolicznościami, bo to będzie niezbędne, żeby wykazywać właśnie ten fakt naruszeń praw pracownika. Jeśli chodzi o późniejsze uprawnienia pracownika, no to oczywiście na drodze postępowania sądowego możemy ubiegać się zarówno o zadośćuczynienie, jak i odszkodowanie, tak jak powiedziałem, w zależności od tego, no, jakie te negatywne skutki mobbingu konkretnej osoby wywołał. Oczywiście mamy też formy polubownego rozwiązania sporów i od tego bym zaczął, bo trzeba pamiętać, że mobberem nie musi być koniecznie osoba przełożona, może też być koleżanka z pracy, współpracownik, kolega i wówczas jeżeli dochodzi w pewnej organizacji, w miejscu pracy właśnie takich zachowań, warto, aby skonsultować to z przełożonym, zastanowić się nad tym, aby rozwiązać ten problem w ramach, powiedziałbym, jakichś wewnętrznych struktur tutaj dyscyplinarnych, aniżeli od razu wywodzić postępowanie sądowe. Zwłaszcza że Wielu, przynajmniej z mojego doświadczenia, wielu osobom, które gdzieś tam doświadczyły zachowań mobbingowych czy też quasi-mobbingowych, jednak zależy na zachowaniu miejscu pracy, płynności finansowej, więc te metody polubowne są jak najbardziej, jak najbardziej wskazane. My oczywiście z ramienia Stowarzyszenia DOGMA w punktach pomocy prawnej, pomocy obywatelskiej zajmujemy się także sprawami związanymi właśnie z mobbingiem, z szeroko pojmowanym prawem pracy. Więc jeżeli Państwo takiego czegoś doświadczycie, bądź też u Państwa w organizacji problem taki lub inny tożsamy problem występuje, no serdecznie zapraszamy na konsultację prawną. Tylko tak jak mówię, bardzo bym prosił, aby przed wizytą spróbować się zastanowić nad katalogiem tych konkretnych sytuacji, bowiem musimy dokonać takiej analizy tego, czy mamy do czynienia z mobbingiem, czy też nie, bowiem to odnosi bardzo duże skutki później w kontekście jakby wywodzenia konkretnych, konkretnych roszczeń.
Tak jak wspomniał Pan Konrad, w pierwszej kolejności ja zachęcam Państwa do mediacji, spróbować porozmawiać przede wszystkim z szefem, współpracownikami i wyjaśnić tę sytuację, bo być może to nie jest od razu mobbing, tylko może po prostu nam się wydaje, że jesteśmy w jakiś sposób dyskryminowani w pracy. Natomiast warto na ten temat rozmawiać, zanim udamy się do sądu. Zapraszamy jeszcze raz serdecznie do punktów pomocy prawnej oraz obywatelskiej. Nasi prawnicy postarają się Państwu pomóc, wyjaśnić wszystkie kwestie sprawne i mamy nadzieję, że do takiej sytuacji nie będzie dochodziło. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.